No cześć siemaneczko wszystkim, a w dzisiejszym odcinku wołowina po burgundzku i boczek w piwie. Iron Chef jest to firma, którą możecie spotkać w internecie głównie, ale też jest znana z tego, że jest w sklepach militaria kropka p l, więc jak macie jakiś stacjonarny, to no raczej tam yy, spotkacie coś takiego. Jeśli chodzi o skład, no to widzimy, skład jest super. Data może trochę nie, ale myślę, że tutaj temu produktowi raczej nie powinny te kilka miesięcy jakoś zaszkodzić. Tu macie skład puszki wołowina po burgundzku. Bardzo w ogóle fajne opakowanie, trochę takie stylizowane chyba na... Jak się nazywały te puszki? O, nie pamiętam już, jak się nazywały teraz, ale pewnie wiecie, o co mi chodzi. O jakie mi chodzi. Dobra, tutaj macie też skład, też oczywiście data, no nie taka, jaka powinna być, ale no fajny tutaj składzik jest, boczek, piwo lubelskie, fajnie, cebula, oliwa, czosnek, sos sojowy, demi-glace, więc powinno być to bardzo dobre, bulion warzywny, anyż, który uwielbiam, sól, pieprz, skrobia kukurydziana. No i tutaj mamy już wartości dalej odżywcze. Także idę to przygotować. Idę to przygotować i sprawdzimy sobie, jak to smakuje. Dobra, jeszcze sobie otworzymy na wizji, że tak powiem. I zobaczymy, jak to wygląda. Aha, bo to była chyba data produkcji. Nie, nie, jednak nie. Okej. No, dobra. Tu jest jedna puszeczka. To bym chciał tak ładniej otworzyć, bo w przyszłości te wszystkie opakowania myślałem, żeby poprzyklejać na ścianie. Nie wiem, czy to mi się uda. Dobra, nieważne. Tak jakoś spróbuję. O, może tak. Tak więc fajne opakowanko tekturowe. Papierowe w zasadzie bardziej, bo to papier jest, nie tektura. No i dobra, otwieramy boczek. U.
Mm, pachnie ładnie. Boczek w piwie. No, może coś z tego będzie. Dobra, już później to chyba wyjmę. Nie na wizji, bo to nie chcę tak ładnie wylecieć. Zobaczmy to danie. No, to już bardziej przypomina te puszki, które jadłem już na kanale. No to ładnie mięskiem pachnie, powiem wam. Podejrzewam, że to będzie dobre, no bo sos demi-glace jest wspaniały przecież, tak? Dobra, idę to podgrzać i sprawdzimy sobie to. No dobra, mam już dania przed sobą. Ten... Yy... Jejku, ta wołowina po burgundzku, powiem wam, że wygląda ok. Ale ten boczek w piwie, no to ani nie wygląda tak zbyt smacznie, ani też taki zapach też nie jest ok. Nie wiem, czy to widzicie, bo nie wiem, jak kamera łapie. Ale generalnie już po zapachu czuję, że no, że to nie, nie wiem, raczej to nie będzie dobre. Sprawdzimy sobie. Hmm. Takie to jest bezsmakowe, powiem wam szczerze. Boczek się rozwala fajnie. No tutaj ten sos daje jakiś smak. Ale moja pucha jest zdecydowanie lepsza. Nawet chyba nie będę tego kończył. Dobra, zobaczymy. No tutaj to ładnie wygląda. Ten sos demi-glace w mojej puszce, w firmie Moja Pucha. On zupełnie lepiej wyglądał. Był bardziej gęstszy, było go mniej też. No ta wołowinka się fajnie tutaj rozsypuje. No ale sprawdźmy. Wołowina po burgundzku.
Wołowina zdecydowanie lepsza, ale to tutaj ten sos robi robotę. Mhm. Ten sos tu robi trochę zasłony dla mnie. I nie ma takiej intensywności jak demi-glace. No nie, no moja pucha zdecydowanie jest, no jest lepsza, lepsza. Jak, jak macie kupić sobie, tym bardziej, że to jest dosyć drogie. Możecie, dam ile to kosztowało w opisie, bo teraz nie pamiętam. Jakbym miał ponowić, to zdecydowanie to, ale drugi raz bym raczej nie kupił. Zdecydowanie wolałbym yy, kupić coś z mojej puchy. Te dania z mojej puchy są zdecydowanie lepsze. Zdecydowanie są lepsze. Do tego jakieś ziemniaczki sobie muszę zrobić i tą wołowinę zjem, a tam ten boczek to nie wiem, ciężko, no. No dałoby się wcisnąć, no nie mówię, że nie, ale to, nie, to już tak z chęcią się tego nie je. I już yy, nie, nie mam na pewno w głowie tego, że to jest delikatnie przeterminowane, bo jest z tymi daniami wszystko ok. Oprócz smaku. O, pod tym względem jakby no nie ponowiłbym Iron Chef, chyba że może coś innego do spróbowania, ale widzę, że to już taka bardziej nisza jest na rynku. Zdecydowanie moja pucha wygrywa. A teraz chodźcie, yy, rozlosujemy sobie yy, Aeropress. Chciałem jeszcze poczekać tydzień, ale uznałem, że dzisiaj to będzie dobry moment, żeby to zrobić, więc chodźcie, zrobimy losowanie. Nie wiem, jak to kamera nagra, yy, w sensie, czy nie będzie jakichś migawek, czy czegoś takiego, ale yy, kopiujemy adres yy, linku do mojego filmu, wklejamy tutaj i wybieramy Marian Dragan. Marian Dragan wygrał. Bardzo dziękuję za przedstawienie tego fajnego urządzenia w sposób bardzo fajny. Kominek w tle faktycznie pomaga sobie z zaparzeniem kawę, kawkę gdzieś na biwaku. Fajnie przemyślana aranżacja, bo naprawdę działa. Pozdrawiam, liczę na więcej. Fan Marian. No tutaj ten pan to e, raczej od początku mojego kanału gdzieś go tam widać, więc w sumie fajnie, że wygrał. Proszę napisać do mnie w komentarzu pod filmem. Będzie, znaczy nie w komentarzu, też mam, też jestem podekscytowany trochę tym, bo fajnie wam coś dać. Pod tym filmem będzie y, oczywiście mój Gmail. Na Gmaila proszę się odezwać i dogramy szczegóły.
Dobra, słuchajcie, więcej, więcej jakichś takich losowań sobie zrobimy w przyszłości. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się, na razie.